Cześć, ja jestem Aguś i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry The Sims 4. Poprzednim razem Tomek wydoroślał, ale nie zmieniliśmy mu pokoju, więc wcisnął się do swojego za małego łóżeczka. Dzisiaj koniecznie będziemy musieli zająć się jego pokojem. Tylko zanim to się stanie, chciałam Wam pokazać, Tomek stwierdził, że chce zmienić kolor włosów. Wybrał blond. Mam nadzieję, że będzie się Wam podobać nowa wersja Tomka. Tak wygląda nasz młody Tomek. Chyba niezbyt w dobrym nastroju jest. Nie martw się, Tomek, zaraz zrobimy Ci pokój, więc nie będziesz miał z tym żadnego problemu. Wiesz co, Ty chyba jesteś ogólnie już wyspany. Myślę, że możemy wysłać go na siłownię. Dlaczego by nie? Niech podtrenuje trochę, popracuje nad sylwetką. Poprzednim razem też mówiłam o tym, jak siadł koło niego jego tata, czyli Damian, że Tomek musi popracować nad swoją sylwetką. Napij się wody i możesz jak najbardziej zejść na siłownię. <laughs> Tak jak mówiłam, Tomek zabrał się za ćwiczenia, ale jemu to niezbyt dobrze idzie. Chyba nie odziedziczył po mamie talentu do sportu. Nie martw się, wyrobisz się, trochę poćwiczysz. Z kolei Małgorzata naprawdę przegięła. Wróciła dużo szybciej niż sądziłam do swojej formy. Oczywiście myśli nad kolejnym dzieckiem. Ja nie wiem, czy uważacie, że to jest dobry pomysł, żeby pozwolili sobie na jeszcze jedno dziecko? Myślę, że to w sumie mogłoby być trochę za wiele. Ten dom wydaje się już trochę za ciasny dla takiej ilości osób, ale na szczęście Zuzia jest bardzo odpowiedzialnym dzieckiem. I zobaczcie, stwierdziła, że posprząta po imprezie. Tomek, mam nadzieję, że odrobiłeś lekcję, bo wiesz, teraz już trochę trudniej będzie. Praca domowa z podstawówki to już chyba nie jest to. Praca domowa oczywiście, niech odrobi lekcję w takim razie. Trening może poczekać. Małgorzata, czy ty znowu potajemnie ćwiczysz? Czy naprawdę nie da się tobie przemówić do rozsądku, żebyś trochę przestała przesadzać? No ten kaloryfer to jest chyba coś po prostu, czego Małgorzata pragnie i nie możemy jej powiedzieć, nie rób tego. Ale zajrzyjmy, jak tam jej praca. Czy Małgorzata dzisiaj idzie do pracy? Za 7 godzin wszystko jest ukończone. Oczywiście trening, oczywiście też z samego rana skończony. Małgorzata, przecież robiłaś już trening, po co idziesz znowu ćwiczyć? Dobra, wiecie co, chyba jej po prostu odpuszczę, niech ona sobie trenuje. Zajmijmy się Zuzią, bo Zuzią też trzeba byłoby się zająć. Zuzia ma problemy z rozstrzyganiem konfliktów, no i jest mało empatyczna. Myślę, że może tata mógłby trochę pomóc jej. Damian, co tak siedzisz? Damian, wszystko w porządku? Chyba wszystko w porządku. Też wszyscy postanowili po kolei, że będą tańczyć. Nie wiem, co ich wzięło na takie tańce z rana. No dobra, <laughs> niech sobie Damian tańczy. Wszyscy zajmują się sobą. Wiecie co, zróbmy ten pokój, póki Tomek będzie w szkole. Zrobimy mu pokój, tak żeby oczywiście mógł wrócić i mieć niespodziankę, bo oczywiście nie będzie znał efektu końcowego, dopóki nie wróci ze szkoły. No ale Tomek, czy ty już idziesz do szkoły?
No idź, idź, bo już najwyższa pora, ja chcę zacząć budowę. Zuzia oczywiście też idzie do szkoły, tylko do podstawówki już teraz. Damian, a ty jak z pracą stoisz? Damian ma wolne, także nim nie musimy się przejmować. Przygotowanie jedzenia i drinków jest ukończone prawie. Myślę, że do tego momentu, jak będzie szedł do pracy, już wszystko zrobimy. Dzieciaki są w szkole, w takim razie krótki timelapse i będziemy przebudowywać pomieszczenia. Tak sobie pomyślałam, że ten pokój również zagospodarujemy jako pokój Tomka. Zniszczymy tą ścianę i zaraz zobaczycie, jak będzie wyglądał pokój nastolatka. No dobra, tak się prezentuje pokój Tomka w tym momencie. Wydaje mi się, że wygląda całkiem nieźle. No też myślę, że Zuzia nie będzie pocieszona, że ona ma teraz mniejszy pokój niż Tomek. Ale z drugiej strony myślę, że zaakceptuje fakt, bo jednak przecież jest młodsza. Małgorzato, no proszę cię, ja wiem, że ty się najlepiej czujesz, gdy ćwiczysz, ale proszę cię, przestań. Przecież nie możesz mieć takich mięśni. No chyba, że to praca cię zmusza do tego. Tak, wiem, że zależy ci na kasie, no ale już niedługo twoja aspiracja się spełni. Skąd ty wziąłeś te brudne naczynia? Nie mam pojęcia. Damian, czy ty z kolei aktualizowałeś znowu status? Jejku, on już ma 1,5 miliona obserwujących. Nie mam pojęcia, kiedy to się stało, Damian. Szczerze powiedziawszy, gratulacje, jestem z ciebie dumna. Może warto byłoby zrobić coś interesującego w takim razie, skoro masz tylu obserwujących, żeby jakoś im zaimponować. Może Damian spróbuje zrobić kolejne krzesło, bo dlatego, że w pokoju jest jedno krzesło bardzo słabe. Także czekam, aż zrobisz dobre krzesło. Jedno krzesło, jak widzicie, mamy już zmienione tutaj. Chodziło mi oczywiście o miejsce, gdzie można sobie pograć w szachy. Jedno wspaniałe krzesło Damian już zrobił, także fajnie byłoby, jakby zrobił jeszcze jedno takie wspaniałe krzesełko. Czy nie wyszedłeś w sprawy? Dawno tego nie robiłeś, szczerze powiedziawszy, ale chyba przy twoim poziomie umiejętności niczego się nie zapomina. Tak, ewidentnie Damian wygląda na takiego, który wie, co robić. Słuchajcie, on przecież nawet jedną ręką trzyma się pod bok, no bo doskonale wie, jak to zrobić, chociaż to nie wygląda zbyt profesjonalnie.
Flarvin. Oh yeah.
Co wy robicie? Dokąd oni idą? Wiecie co, to mi wygląda na Barabara. Oni ewidentnie idą Barabara, ale sypialnię macie na górze. No nie mówcie, że polecicie w kosmos, żeby robić Barabara.
Ewidentnie po to właśnie wsiadają do rakiety. No dobra, w takim razie mam nadzieję, że będą miło się bawić i że wrócą bezpiecznie, bo w sumie nie wiadomo, co to się wydarzy w kosmosie. Okej, wracają. Widzę, że rakieta jest pełna miłości. To chyba paliwo dzisiaj było. A gdzie jest Damian? Małgorzato? Jak się przestraszyłam, że Damian nie wrócił z tej wyprawy. Jak widać, kosmiczna podróż sprawiła, że oboje są bardzo brudni. W takim razie dobry pomysł, żeby wybrali się pod prysznic. Jak tam w szkole? Czy wszystko w porządku? Tomek też jest brudny. No, trzeba było się umyć. Już jesteś w takim wieku, że powinieneś myśleć o swojej higienie. Na pewno, gdy wrócisz, będziesz mógł się wykąpać. W sumie Tomek, żeby mieć lepszą ocenę, musi osiągnąć trzeci poziom jednej umiejętności. Tylko jaką umiejętność można u niego rozwinąć, skoro jest nieuleczalnym romantykiem? Czy Zuzia powinna zaprosić kolegę ze szkoły o imieniu Jaś? Pewnie, czemu nie? Damian był przez chwilę sam w domu i stwierdził, że będzie malować. Bardzo dobrze. Czym ty jesteś taki zażenowany? Oj, chyba widzę, czym on jest zażenowany. O matko, jak on idzie. Bardzo dziwnie Tomek chodzi. Z czego to wynika? Czy to wynika z twojego zawstydzenia, Tomek? Naprawdę ma bardzo dziwną minę. Czy on jest zażenowany przez to? Nie patrz na mnie. Czasem masz wrażenie, że nic ci nie wychodzi, a wszyscy dookoła cię oceniają. Kurczę, to chyba nie był dobry dzień. Zuzia, ty też jesteś zawstydzona? Dlaczego? Nie można wymazać tego obrazu z pamięci. Przypadkiem zdarzyło ci się zobaczyć coś, czego nie powinnaś była widzieć. Chyba Zuzia zobaczyła Tomka. Tomek, dlaczego ty tak dziwnie chodzisz? Szczerze powiedziawszy, nie mam pojęcia, co Tomkowi się stało, że tak dziwnie chodzi, ale wygląda, jakby go trochę połamało. Zuzia, nie martw się, twoje złe wspomnienia na pewno znikną. O, proszę! Tu chyba naprawdę nieźle się przyjaźń rozwija. A może Jaś będzie w przyszłości kimś więcej dla Zuzi? Opisz krępujące wspomnienia. Zuzia stwierdziła, że musi napisać coś w swoim pamiętniku. Jaś, nie martw się, nie przejmuj się, Zuzi na pewno przejdzie, wszystko będzie w porządku. Może sobie pograsz na komputerze na przykład w tym czasie? Nie? To może byś coś zjadł? Albo potańczył? Proszę, Tomek! Czy ty stwierdziłeś, że będziesz uczyć się gry na skrzypcach? Szczerze powiedziawszy, to bardzo dobry pomysł, więc już wiemy, że to jest umiejętność, którą Tomek będzie próbował rozwijać. No, w tym momencie raczej jeszcze to dobrze nie brzmi, ale z drugiej strony, jak na pierwszy kontakt z instrumentem, to naprawdę nie jest tak źle. Zuzia i Jaś bardzo dziwnie na siebie spoglądają i szczerze powiedziawszy, nie wiem, czy coś z tego będzie.
Chyba Zuzia jest zbyt zawstydzona, żeby w ogóle odezwać się do Jasia, a Jaś, on chyba woli grać przy komputerze. Jaś chyba stwierdził, że spędzi czas trochę z Damianem. Damian jest człowiekiem, który ma duże doświadczenie życiowe, wiele umiejętności osiągnął i Jaś chyba trochę jest zainteresowany rozmową z nim, żeby ten doradził mu, jak się zachować. Może chce coś wobec Zuzi, jakieś, nie wiem, wybadać jakieś sytuacje. Zuzia, nic się nie dzieje, nie gadają o tobie wcale. Tak, Damian, idź stąd, najlepiej zostaw ich samych. <laughs> Damian chyba wie, jak dzieciaki powinny się bawić razem. No, najlepiej po prostu niech się zajmują sobą. A Damian w tym momencie zajmie się sobą. Zuzia, dlaczego idziesz do Damiana? Przecież miałaś się zająć przyjaźnią z Jasiem. Rozumiem. Bajki to jest to, co Damian lubi najbardziej, ale to też jest coś, co Zuzia lubi najbardziej. Ale wiesz co, Damian? Bardzo irytuje mnie dźwięk płynącej wody. Proszę cię, napraw to. Na szczęście Damian od razu zabiera się za to. Jest bardzo pewny siebie. Czy Damian, czy ty ukończyłeś wspaniały jakiś obraz? Bo nawet w sumie nie spojrzałam na to. Wspaniały obraz, rzeczywiście. No, troszeczkę wygląda na niedokończony. Powiedziałabym, że to takie mazaje, nie wiem, co to przedstawia, ale myślę, że kolekcjonerom się spodoba na pewno. Tomek nieustraszenie dalej próbuje. Naruszona prywatność i zawstydzenie. Masakra, co tu się dzieje? Tomek, musisz sobie poradzić ze swoimi emocjami jakoś. No, wydawało mi się, że raczej potrafisz kontrolować te emocje, ale chyba jednak nie do końca. Czy twoje umiejętności trochę się zwiększyły? Proszę, proszę, zaraz będzie drugi poziom na skrzypcach. Nie krzyw się tak, nie jest tak tragicznie. No, może jest. Damian, czy ty poczułeś się zainspirowany? A może chcecie zrobić duet? Damian, na twoim miejscu darowałabym sobie grę w duecie z Tomkiem, bo bardzo psuje wrażenia w ten efekt skrzypiec w tym miejscu. Nie, Damianowi chyba się podoba jednak. Dobra, ale wiecie co, ja nie mogę już tego słuchać. Wróćmy do Zuzi. Zuzia postanowiła się pobawić. Czy ty, Jasiu, dołączysz się do zabawy? Baw się w udawanie. Niech się pobawią razem trochę. Zuzia, wiesz, możesz dołączyć zawsze się do zabawy z Jasiem. Ja wiem, że trochę jesteś zawstydzona, że troszeczkę się krępujesz, ale to byłby dobry pomysł, żeby się pobawić z Jasiem, skoro go zaprosiłaś. Ja nie wiem, te dzieciaki strasznie się wstydzą. Przecież to tylko zabawa, no co wy? Oj, to chyba nie powinno tak wyglądać. Mam nadzieję, że Jaś zrozumie, że to były tylko żarty. Oj, chyba jednak nie. No, z tego co pamiętam, to Zuzia zawsze miała problemy z nawiązywaniem kontaktów z rówieśnikami. Jasiu, nie gniewaj się, to były tylko głupie żarty. Nie zrozumiałeś mnie tak, jak miałeś zrozumieć. No, Jaś wygląda na takiego, który Niezbyt jest przekonany, ale jednak chyba wybaczył Zuzi. Więc może ich kontakty jeszcze nie będą takie straszne, chociaż naprawdę słaba ta znajomość jest póki co. No niestety, może następnym razem uda się coś z tym zrobić, dlatego że już jest późno. Zuzia, ty ogólnie chyba jeszcze nie odrobiłaś lekcji, więc możesz skorzystać z toalety i zabieramy się za odrabianie lekcji. Na szczęście może zrobić to błyskawicznie. Co robi Tomek? Tomek, ty już wystarczy tego grania, co ty? Myślę, że najwyższa pora również zająć się lekcjami. Ty w ogóle swoje lekcje zostawiłeś w kuchni na stole. I nawet nie wziąłeś ich do szkoły ze sobą, więc mam nadzieję, że to nie z tego wynika twoje zażenowanie. Damian, wiesz co, ty zajmujesz się tańcem, nie masz zbytnio zajęć, chyba się nudzisz, bo Małgorzata jest w pracy, a wydaje mi się, że jest ogród do pielęgnowania. Tego jeszcze nie było, naprawdę bardzo dawno Damian nie zajmował się swoim ogrodem, więc myślę, że to jest dobry pomysł, żeby troszeczkę popracować nad nim. Szczerze powiedziawszy, strasznie żal mi Tomka. On wygląda na naprawdę bardzo nieszczęśliwego. Czy ty znasz jakieś nastolatki może, Tomek? Jest problem trochę, dlatego że tutaj wszystkie kobiety to młode dorosłe albo dzieci. Myślę, że będzie trzeba wybrać się gdzieś, żeby poznać jakieś dziewczyny, a Małgorzata właśnie zdobyła awans. Brawo, Małgorzato, teraz jesteś specjalistką od niskiej orbity. Bardzo ciekawie brzmi, nie mam pojęcia, co z tego wyniknie. Tomek, wiesz co? Mam pomysł. Jutro pójdziesz do szkoły, a po szkole pójdziemy może do parku. Może poznasz kogoś nowego, może to by trochę poprawiło ci nastrój, no bo naprawdę marnie wyglądasz. Także wiesz co, odrabiaj lekcje. Myślę, że zjesz sobie coś, jeśli oczywiście jest coś w lodówce. Chociaż w sumie może Tomek mógłby przyrządzić sałatkę? Poradzisz sobie? No pomidory już są, do sałatki coś by jeszcze się przydało. Chyba niezbyt jest w nastroju do gotowania. No, wygląda całkiem nieźle. Mam nadzieję tylko, że nie dodasz tutaj żadnego szkła, bo wiem, że twoja mama miała taką tendencję. Myślę, że powinieneś kontrolować, ile tego nalewasz. Raczej nie powinieneś grzebać w uchu, jeśli gotujesz. Niezbyt to apetyczne. Ale okej, nikomu nie powiem, że to zrobiłeś. Normalna. Okej, jest jakoś normalna, widzę jakieś pieczarki, więc trochę się nawet postarał. Może rodzinka się nie otruje. Zuzia na szczęście poszła już spać, ona doskonale wie, co robić. Tomek, czy ty skończyłeś już lekcję? Skończyłeś lekcję, w takim razie nie zapomnij wziąć ich ze sobą, bo przecież szkoda byłoby, gdybyś miał odrobioną pracę domową, a musiałbyś kłamać, że pies ci zjadł albo coś. No bo raczej nauczyciel nie wziąłby pod uwagę faktu, że po prostu zapomniałeś zeszytu. No wiem, że jesteś bardzo zmęczony, wiem, że miałeś ciężki dzień, ale nie martw się, jutro spróbujemy coś zmienić, także zjedz i idź spać. Tomek, czy ty czasem nie pomyliłeś łóżka?
To jest łóżko twojej mamy i twojego taty, a nie twoje. Przez ciebie Małgorzata musi się zdrzemnąć na ławce. Myślę, że trzeba nauczyć Tomka, że to jest jego nowy pokój, bo w sumie on jeszcze nie był w swoim pokoju nawet tak mocno. Grał tylko na skrzypcach. Nie zwrócił nawet uwagi, że był remont. Nie wiem, czy on ostatnio był po prostu taki smutny, tak bardzo zdenerwowany, że nawet nie zauważył, że ma nowy pokój. Ale dzisiaj chyba już będzie lepszy dzień. Wiesz co, Tomek? Myślę, że mógłbyś sobie poćwiczyć trochę. Tak, tak, widzę, że musisz do toalety, więc śmiało idź. Teraz już Tomek powinien pamiętać, że jego łóżko jest w jego pokoju. Słuchaj, to, że przyzwyczaiłeś się do swojego małego łóżeczka, nie znaczy, że masz spać tylko w tym łóżeczku. Wiem, że łóżko rodziców też jest wygodniejsze niż twoje, ale oni sobie zasłużyli na takie wygodne, wielkie łóżko. Małgorzata postanowiła, że troszeczkę pomoże Tomkowi, zmotywuje go do pracy, żeby ten zaczął ćwiczyć, zadbał o swoją sylwetkę. Na razie jeszcze Tomek <laughs> dalej nie radzi sobie zbyt dobrze, ale nie martw się, zobacz, do jakiego etapu dotarła Małgorzata. Tak, spójrz na nią i myślę, że spokojnie możesz brać z niej przykład. Chociaż, no, akurat dalej uważam, że Małgorzata trochę przegina. No ale cóż, taki styl życia wybrała i ja to szanuję. Wiesz co, myślę, że Tomek pamięta historię o lamie i zna tę historię na wylot, bo wszystkim rozpowiadał jeszcze jako dziecko tę historię o wujku oraz lamach. To, że wujek zginął na wyprawie na lamy, to nic takiego fajnego, żeby się tym chwalić. O, Tomek, chyba zbyt duże tempo wybrałeś. Ale wiesz co, też myślę, że najwyższa pora skończyć, bo zaraz idziesz do szkoły, a nie chcemy się spóźnić. Zuzia, a ty wstałaś? Zuzia, wszystko w porządku? Chyba tak. Może Zuzia się zamyśliła nad tą miską. Zjadła śniadanie niezbyt smaczne, ale idzie do szkoły szczęśliwa. No i dalej będziemy musieli pomyśleć nad tym, żeby troszeczkę jej stosunki z dziećmi poprawić. Może zrobimy imprezę następnym razem? Tak, żeby Zuzia mogła ze swoimi kolegami i koleżankami trochę czasu spędzić. Tak, Tomek, ty też idź do szkoły, <laughs> najwyższa pora również na ciebie. Wiecie co, może jednak następnym razem dopiero wybierzemy się z Tomkiem na jakąś wyprawę. Dzisiaj Tomek będzie zdobywał swoich przyjaciół w szkole. Myślę, że Małgorzata i Damian również zasłużyli na trochę czasu, żeby móc spędzić w samotności, więc zostawimy ich. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, oczywiście możecie zostawiać oceny, możecie zasubskrybować kanał, jeżeli jeszcze go nie subskrybujecie i koniecznie zaznaczcie dzwonek oraz, że chcecie otrzymywać wszystkie powiadomienia, tak żeby nic Was nie ominęło. Wpadnijcie też na Instagrama, na Snapchata, macie oczywiście wszystko w opisie, także mam nadzieję, że będziecie również ze mną następnym razem. Trzymajcie się, pa pa!